Mówisz o równowadze, jakbyś ją opanował. Śpiewać? Z trudem wytrzymuję, kiedy rozmawiają. Chyba jednak brak ci słuchu muzycznego. Istotnie, ona wie, że poszukujemy zdrajców. I wysłuchają, jeśli pójdziesz za mną. Obaj będą żyć w tobie. Poznasz naszą moc cierpliwości. Słyszysz głosy w mojej głowie. Potrafisz je też uciszyć? Najpierw nasza zemsta, potem twoja żałosna wojna. Ze wszystkich form wybrałeś tę skrywającą się w cieniach? Nawet nie wiedzą, że tu jesteś, Rast. To, co mówią, przypomina nam o tym, kim byliśmy. Nie możemy do tego wrócić. Możemy być tylko czymś nowym. Jesteśmy wieloma rzeczami, uhonorowani, zapomniani, przeklęci. Ale przede wszystkim byliśmy kiedyś ludźmi. Ich głosy wciąż narastają i przypominają mi o śmiertelności. Trzymamy się tej jednej stałej, nie wiemy, że nie mają racji. Słyszymy ich, Kaja i Walmara. Zawsze ich rozmowom nie ma końca. Co dobrego jest w litości? To będzie ich koniec. Cenę trzeba zapłacić. Nie ma przebaczenia. Nie stawaj na naszej drodze. Wiem, czym jesteśmy. W naszych przekonaniach jesteśmy podobni. Kaj, Wal, ja, my. Znosimy tę porażkę wspólnie. Zaszliśmy tak daleko. To nas nie powstrzyma. Dla nas nie ma tu już nic. Strzała odkupienia trafi w swój cel. Jestem czymś więcej. My jesteśmy czymś więcej. Uważaj na tych, którzy nie mają nic do stracenia. Poszukamy naszej zemsty gdzie indziej. Twoją wolę tak łatwo złamać. Ich umysły są tak kruche. Poddaj się. Ich cel jest jasny, podobnie jak mój. Rozlew krwi jest jedyną drogą, prawda? Tylko zemsta ukoi nasze umysły. Przezwyciężę te śmiertelne okowy. Jest w nas tyle mocy. Mogą odwlekać przeznaczenie, ale nie uciekną przed nim. Słyszę ich w momentach pustki, domagają się wolności. Spędziliśmy już zbyt wiele czasu myśląc o naszej ścieżce. Cierpliwość nie jest cechą, którą dzielę z tymi dwoma. O krok bliżej zemsty. Niech to będzie nauczką dla innych. Zemsta niesiona grotem strzały.